Też tak robię.
Jesteśmy na grodzisku w miejscowości Płonko. Ciężko było znaleźć. Niektórzy doszli, jak widać trochę zmęczeni.
trzysta sześćdziesiąt pięć metrów nad poziom morza.
Wjechać się tutaj nie, na sam szczyt nie udało. Chociaż jakbyśmy się bardzo postarali, to kto wie. Były sarenki, ale na kamerę nie czekały.
W rolach głównych nie wystąpią sarenki.
Grodzisko zostało, jak widać, przed kilku, może dziesięciu laty zalesione, zadrzewione sosną. Słoneczko trochę za chmurami, ale widoki na zbocze, skarpa w dół. Nie jest aż takie wysokie jak w Nowogrodzie, ale także ma swój urok. No i jeszcze krótkie spojrzenie na uczestników. Lekko zmęczone, ale uśmiechnięte.